Widzowie, to jest moje nowe autko. Znowu jadę sam, nie ma... Dobra, ale w dzisiejszym filmie będziemy jeździć tą taksówką i torturować naszych klienteriów. Dawaj mi pieniądze! Dawaj mi pieniądze! Potrzebujemy naszym klientom pokazać, kto tu rządzi. Klient nie będzie gotowy na to. <laughs> Musimy najpierw znaleźć jakiegoś pasażera. dziewięćdziesiąt dolarów zapłaci! Dawaj mi to! Jedziemy po niego! Opa! Szybki się same nie umyją. O mój piesieńku ma, piesieńku ma, ale piękne masz ząbki. O, Big Smoke! Tylko spróbuj mi nakruszyć, abyś miał przeje...
Mmm.
Frajerze, co ty robisz? Nie ma żarcia w moim! Dawaj mi to! Dawaj mi to!
Got it.
Nie ma hot dogów w moim aucie! Czy ty normalna jest?
Delicious. Mmm.
Nie no, no, to co ty robisz?
Mmm. Mmm.
Dobra, daj mi... O, ja też chcę.
Hmm.
O, o jaki pyszny. O, good me, o, o.
Hmm.
I co, frajerze? Chcesz jeszcze jeść, tak, tak? Kur, co to jest? Widzowie, widzicie to, matko jedyna! To już my... Widzisz, co ty mi zrobiłeś? Nie, no, no. Ała, ała! Bronimy się! Ale ja mam gardę, frajerze, nie pokonasz mnie, bo to jest ma... Tylko spróbuj jeszcze raz na mnie po rękę podnieść.
Watch it, you nuts.
Dobra, jedziemy.
Hey, don't touch me with that.
Znowu jadę sam, nie ma ni...
Watch it, you nuts.
Uuu, ale zielone ładne, panie, co to za auto? Ty, za nami jedzie jakaś multipla. No przestań śmiecić! Nie, nie, nie! Nie wolno jeść! Dawaj mi... O, wreszcie koniec. Uuu! Holy shit! Dobra, wynaj, wybombiaj, wybombiaj. Enough is enough. Dziękuję, do widzenia, sayonara, frajera. Dobra, co dostaliśmy mamonę? Halo? A pieniążki? Teraz ten frajer nie zapłacił? A to jest wszystko uwalone! A ile kosztuje odkurzacz? osiemdziesiąt cztery dolary! Matko jedyna! Dobra, ale mamy dwie i pół gwiazdki, to dobrze. Następnym razem pojawi się problem.
To ja się go pozbędę.
Pyk, pyk, dawaj mi tutaj. siedemdziesiąt dolarów potrzebuję kupić wreszcie coś sensownego. Ryszardi, Ryszardi! Wskakuj do auta, kochany! W ogóle co to jest? Cabrio! Oh my god! To jest jakość! Fu, jak ty wyglądasz! Ej, ja nic nie zrobiłam. I jedziemy po Żanet! Żanet, dawaj do mojego auta tutaj ino raz. O, jest! Żanetka, tyle dobrych wspomnień! To nie jest Żanet! To jest Menelet! Menelet! Nie no! Uuu!
Aaa! Aaa! Ej, nie, co ty chcesz? Co ty chcesz? Jestem zagrożona! Ale potrzebuję pieniędzy! Dobra, widzowie, poświęcenie! Matko jedyna, Menelet! O, Menelet! O, ty taka ukochana! Dzień dobry! Holy shit, nie! To się nie dzieje! Menelet! Menelet wynocha z mojego auta! Nie! Co? Nie! O, ku... Weź ten, no ogarnij się! Ogarnij się, nie! O, ja nie mogę na to patrzeć! Żenelet! Żenelet, czy ciebie poje... Żenelet! Wchodzisz do mojego auta! Zadaję ci miejsce! Daję ci kurna siedzenie, a ty co? Żygasz na mnie! Nie! Żenelet! Nie patrzę na nią, nic się nie dzieje. Te dźwięki pierdów to tylko moja wyobraźnia. Tak naprawdę nie ma żadnych pierdów. E, jestem szczęśliwa, jestem kierowcą. La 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 la, Żenelet, Żenelet, Żenelet! Ogarnij się! Nie masz gania, to gdzie to miejsce? O, wysiada. Pieniądze, pieniądze, pieniądze! O! O, fuck! Jak one śmierdzą! O, osiemdziesiąt siedem dolarów! O, wreszcie! Zebraliśmy, mamy dalej dwie i pół gwiazdki. Jakim cudem tylko dwie i pół gwiazdki zebraliśmy? Ale tak, wreszcie auto będzie w idealnym stanie. Posprzątane jak to lala. Mamy tylko trzy dolary, a chcemy dzisiaj kupić jakąś lepszą broń. Pan Skunkeks. Jeszcze raz mi ktoś wejdzie tu z jedzeniem, to nie ręczę za siebie. Mmm, jakie pyszne. Uuu! Ale pytanie, czy coś z tą odkurzarnią będziemy mogli zrobić? Dawaj kolejne zadanie, poproszę tutaj start. Dziękuję bardzo. O nie! To jest dziecko z sześć siedem! Najgorzej, nie podoba mi się to! Zapraszam, zapraszam. Zapra...
Six seven.
Nie! To naprawdę jest dziecko sześć siedem!
Six seven.
Shut up! Nie ma... Uuu! Uuu!
Six seven.
Uuu! Nie no, jakie sześć siedem? Zamknij się! Weak, weak flu, widzowie! Coś jeszcze masz do powiedzenia, kochany?
Six seven.
Nie! Żadnego!
Six seven.
Seven! Nie będzie żadnego six!
Six seven.
A! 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 Żegnaj, Dara! Woohoo! Brainrotowi mówimy papa! Żegnaj, frajerko! Dał mi jedną gwiazdkę? Ale jak to? Przecież jestem idealna. Kurde, Nolan G siedemdziesiąt cztery dolary, no wygląda wprawdzie trochę średnio, ale może się przydać, a potrzebujemy kupić więcej rzeczy, widzowie, więc szybko, fast pace, zbieramy troszkę pieniążków, mamony. A, dzień dobry, śpiąca królewna Brian. Spokojnie, niczym się nie przejmuj, jesteś na dobrej warcie.
Whatever.
Five minutes later.
Co za gorąco, nie, no jest idealnie, stara, niczym się nie przejmuj.
Please. Ah.
No, tak, już zaraz dojedziemy, co mi jest?
Ah. Whatever.
Zimno mi jest! Nie będziesz mi zmieniać temperatury, sto frajerhajtów ma być tutaj, rozumiesz, ustawione, bo ja tak chcę.
In a minute.
Dziękuję, możesz wysiadać.
Sleep.
O, o, ale przynajmniej zapłaciła uczciwie siedemdziesiąt dolarów, prawda? Opa! Let's go! Jak to dwie gwiazdki? Przecież jestem idealną kierowczynią! Nie, nie, nie. To nie ze mną jest problem. To problem jest z tymi ludźmi, więc ja poproszę coś mocniejszego. Pściółka nie, ale baseball nada się! Łopa! Let's go! Wracamy! Łódź Bałuty, aktywacja! Czuję się jak w domu, widzowie! Dobra, szybko odkurzamy nasze śmieci i jedziemy w podróż. Dawaj mi tutaj next order, szukamy pasażera i cyk. trzysta pięćdziesiąt dolarów! Rating trzy gwiazdki. O, to może być ciężkie, ale trzysta dolarów musi pójść to... Co jest kur... To nie my. O, dzień dobry. O, proszę pana. Oczywiście. Nie ma problemu. Jakoś się dogadamy.
What you gonna do with it?
Dobra, zamknij się. O, my to jak szefowie, prawda? Dokładnie tak. <laughs> Nie! Moje trzysta dolarów! U, Gregor Frajer, a czy on poleciał właśnie z moim... Uuu! Nowy iPhone! Dobra, ale teraz pora wyciągnąć najmocniejsze działo tej gry. Kupujemy pistolet i to będzie największa tortura świata! Gang, gang, gang! I teraz stestujemy naszą broń. Okej, musimy to schować. Tak, tak. Wiesz co, mm, tak, nie mogę teraz gadać, ale ten przelew na dwadzieścia tysięcy, to jakbyś mi puściła tutaj bokiem, to byłbym bardzo wdzięczny. Dzięki, Scarlett, dzięki, dzięki. E, no, poproszę o, dzięki, hej, Brian. Briani, okej, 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 raz, dwa, trzy, trzy.
Hey there.
Dawaj mi pieniądze!
Try it, and I'm called.